Czołem widzowie, kolejny film z Suwałk dziś na moim kanale właśnie, a jest to Kebab Super King. Na początku pragnę powiedzieć, że się pomyliłem z wyborem tego miejsca, bo ludzie polecali mi taki trochę dalej o podobnej nazwie, a ja myślałem, że to ten. Ten słuszny też będzie, a mówię o tym, bo wrzucałem fotkę na Instagrama i napisali mi ludzie, że to nie ten, że to nie tam po prostu. Jak już jesteśmy przy Instagramie, to w przypiętym komentarzu znajduje się odnośnik do mojego profilu i do Face'a, kto ma chęć, to może tam zostawić follow, bo to stamtąd biorę polecenia, jak jestem gdzieś na wyjeździe. Wchodzę do tego przybytku i jak dobrze pamiętam, jadłem w ich sieci w Olsztynie i w Białymstoku. Dużo się nie zmieniło, ale utrzymują się, zatem klientela, e, zatem klientela musi być. E, ja wziąłem kurczaka sos mieszanym w cienkim cieście za szesnaście złotych i czas oczekiwania to sześć minut. Tyczka długa, ale cienka. Wizualnie e, może wyglądać, że to duże, ale jak przegryziesz, gryziesz sobie, to szybko tego jedzonka ubywa, zatem to takie złudzenie optyczne, ta wielkość za nieduże pieniądze. No i co można powiedzieć? Smaku nie było tragedii, ale nie było też to nic odkrywczego, bardzo gorące, bo zapa- też zaparowane od opiekacza, ale spoko, bo w mieszanym było czuć trochę ostrego. Kurczak zaparował z dodatkami, ale ścinany był przed podaniem, akurat przede mną brał koleś, to jak stałem w kolejce, to widziałem, że ścinają akurat, także to też na plus. Placek spieczony na prażynkę, jak bierzesz pierwszy gryz, to bez dodatków smakuje właśnie jak prażynka, a jak zaczynają się, zaczynają się dodatki, to jest już zaparowany i miękki. Ogólnie cienki zawodnik, ale za to wygodnie się to je i jak mówię, nie jest to nic, co człowiek by rozpamiętywał, ale na głodniaka można zjeść. Jest to piąty film z Suwałk, zatem kto zainteresowany tematem, może wejść sobie w mój profil i obczaić treści, bo fajne rzeczy ponagrywałem. Łącznie będzie dwanaście filmów, zatem każdy znajdzie coś dla siebie. Dzisiejsza ocena to cztery, czyli poziom średni z minusem, bo strasznie zaparowane, ale ostry sosik w sumie był, to smyrał ten sosik, to może nawet cztery i pół. Pozdro!